Cześć, witajcie, tutaj Xalion, a to jest Far Cry 4, kolejny odcinek. Idziemy sobie do tej bachry całej, ona gdzieś mieszka tam w dole. Mam jakiś tutaj samochód dostępny, gdzieś tutaj chyba nie, jednak nie. A to jest blisko. Jest blisko, to się może tam nawet przejść, powiem wam. Także przejdziemy sobie tutaj jakoś tak po tych skałach. No, mogę sobie kupić w sumie nie amunicję, tylko w zasadzie leczonko. To są przyjaźni, dobra. Jakieś leczonko, cokolwiek, ale no zapomniało mi się, także kupimy sobie ewentualnie, jak spotkamy tego wędrownego pana sprzedawcę, handlarza ziołem. <laughs> Także to się ogarnie. Gdzie ta bachra mieszka? O, tutaj są już te zabudowania chyba. Ta, bo tutaj chyba obok niej się robiło tą misję z tymi wilczkami. To był drugi odcinek chyba. A nie, to jest to, co żeśmy tych zakładników ogarniali, dobra.
It's all my neighbors talk about.
Paying respect to the families.
I have never seen anything like this.
O, bo to jest ta fajna mała!
Oh, I've never seen anyone carry around their mother's ashes.
<laughs> Urodę ma po matce.
Yeah. You think my father's funeral was like this?
I was too young. But I know his death broke the golden path.
No, za te 4 lata czy 5 lat, o luju.
Things would be different now if he died fighting. But he didn't. He was murdered.
Murdered? Oh, wait, what happened?
All I know is that he was killed in his house east of Banapur. It's still there. Maybe you could go there and find out more about him. Just be careful. That area belongs to no one now.
I have to go.
No, no, posłuchamy małej, małej laski, no.
People are dying faster than we can cremate them.
Idziemy.
And all the ash is turning the lake water to acid.
To co, to będzie to Y, nie? Pewnie Y, pewnie Y. Zara, Y to jest to? Nie. Coś mi tutaj nie pasuje, bo ona mi powiedziała, że gdzieś ma tam iść, nie? Do jakiegoś domu. Tego, co zajumali. A nie zaznaczyło go. Jest tylko S. Chyba że to będzie tutaj.
Pojedziemy tam Eurokop... Ja go nie ruszyłem, on sam wstał. On sam się tak wzbił do góry jakoś dziwnie. Dobra. Obniż pułap lotu, bo to bez sensu jest tak lecieć wysoko.
About my image on the world stage, and I think what I lack is a celebrity endorsement. You know, a visit from a Dennis Rodman type. Perhaps I could get Beckham to bring the Galaxy over for a game against my best 11. A bit cliche now, I suppose. Hmm? A pop star. If the dictator of Turkmenistan can get J-Lo to sing him happy birthday, then who's to say I can't get my fading star of yesteryear? Let's see how much Kanye is going for. Do you follow him on Twitter? <laughs> He is gold. Oh, I would love to shoot the breeze with that young man.
Tu jest chyba ten shark taki ten. W sensie shark... Rzadki. O Jezu, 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 spokojnie. No jeszcze się poharatałem, no. Wiem, zaraz padnę, ale mam to gdzieś. Ważne, że samolot jest. I co to tyle, nie ma więcej nic? Dobra, to się zwijamy stąd. Tym bardziej, że już AJ się dusić zaczął. A tam jest ten shark gdzieś. No także... Włączaj się, chodź tutaj. Nie, zepsuło się? Nie! I jak ja teraz on mam wypływ? Co za badziew. Mogę się gdzie indziej jeszcze tepnąć ewentualnie? Na przykład, nie wiem, nie no, tu jest ten obóz, tak. Nie no, to ja właśnie nie mogę, no niestety nie mogę. No to dobra, idziemy tu. I robimy ci misję od Sabala na przykład. A nie mam pojęcia, gdzie jest ten. Gdzie jest ten domek, o którym mówiła Bahra. Czy tam Bhadra, nie wiem, no. Łyczek piciu sobie wziąłem. Tu mamy ten Eurokopter. Chyba on tam jest wciąż. Czego nie ma? Dobra, jest na szczęście. Także bierzemy... Co to, jak to się stało, że to nie padło? Także bierzemy Eurokopter. I lecimy do S.
Lecimy do S. Do Sabala. Pewnie Sabal wkurzony, bo wybrałem Amitę. <laughs> Ale mogła nie być taka ładna, nie? To co, to się szybko poleci. Właśnie, przy okazji, skoro tu już jestem, no... Ciekawi mnie, co jest tutaj, bo to mi się nie odkryło. To wszystko mi się odkryło, ale to mi się nie odkryło. To jest właśnie najlepsze w tym wszystkim. A tak będę przejmować to sobie przy okazji tutaj podlecę, dobra. Także tylko teraz szybciutko eurokopterkiem tam. I będzie gitara. O, tam słoń kolejny. Trzeba będzie ogarnąć jazdę na słoniach. Jak tam wsiąść w ogóle. A to pewnie z tym też będzie związana jakaś misja, więc nie ma pośpiechu. Niech się pierw przestanie kręcić. O, bo nie chcę znowu w tym dostać. No i sekunda. Nie wiem, gdzie to jest. Cześć Sabal, pewnie wkurzony jesteś? Zapewne.
Sabal.
Was that intel from the camp worth it?
Mówiłem.
Did you even read it? Because I've got some intelligence for you. And it's solid. 9 of my men are dead. Good men you let die.
You guys put me in a difficult position.
The right choice was obvious! It's what your father would have done. That's the golden path! That's the direction we were going before he died and it all went to shit. Amita doesn't get it. She's always put her goals first. She's underhanded, she's subversive, and she always sacrifices lives.
A ty wierzysz w bożki, ja tego nie lubię, ogarnij się.
That's why I stepped up because I knew your father, and I respected his vision.
Płaszczyk ci się rozerwał.
You need to learn what drove him, what drives us. Go to the monastery. Educate yourself, Ajay.
O, jaki cham! Prostak i w ogóle. Już go nie lubię. Ci dam wymianę kulturalną. Gdzie jest mój samolot? No to kolejny lot. 850 metrów jeszcze. Gitara.
Uncle Pagan here, just checking in on my favorite nephew. So tell me, Ajay, who are you rooting for so far? Have you fallen into Amita's honey pots, or have you been dazzled by Sabal's flowing locks and bad boy jawline? Hey, each to his own. That's your lifestyle choice to make. It isn't my cup of tea, contrary to the rash assumptions some may make about my appearance. I am indeed batting for the other team.
No w moim też nie.
You more than most should know that there was only ever one woman for me, my boy.
Dobra, gdzieś tutaj, tak? Spotkaj się z Raju. Właśnie, on lubi te bożki takie. A ja to mnie to nie kręci, no. Co to tak jednak... Co to tak wybuchło? Nie mogę się obniżyć? Coś jest nie tak z tym eurokopterem. Widzicie? Nie, nie da się. Spróbujmy wylądować w takim razie tutaj. No tu się da. Tylko tam się nie dało. Tutaj to już dojdziemy sobie z buta, nie?
How are you doing, Ajay?
Spoko, spoko, dzięki.
Good to see you.
No, ciebie też. Jezu, to nie dla mnie.
Ah, the son of the great Mohan. Sabal tells me you're ready to learn what inspired your father. Banashur, god of gods, sang the world into existence. For that, we give him thanks. We thank the gods for giving us life. Please, take an offering basket.
A co ty mi tutaj dasz? O, kwiatki. Proszę, idź pierwszy. Czy ja mam iść? Ani ja, ani ty, ta? Zajebiści jesteście. W takim razie idziemy gdzieś tutaj.
A candle reminds us that growth only comes with a willingness to step beyond our usual boundaries.
Aha. Idziemy dalej.
Ajay, namaste.
Life is as tenuous and fleeting as a wisp of sweet-smelling smoke. The incense represents our mortality.
Ajay, namaste.
Kadzidło oznacza smród, nie naszą śmiertelność, czy tam nieśmiertelność.
Life without emotion is no life at all. But a life controlled by emotion is to be consumed by it.
Ło!
Add the power.
Jakie zajebiste.
The gods bless us with wisdom, and we collect them in the prayer wheel to purify ourselves from bad thoughts. Spin the wheel.
Młynek mani, lol.
Ajay, the intel you recovered, that map, it's the monastery. The army's going to attack your location any minute now.
Stay inside. The army's coming to attack.
O, Sabal się chyba tutaj nawróci teraz, że to ja znalazłem tą mapę.
Namaste.
I że to atakują ten klasztor. No, Sabal będzie mi teraz wdzięczny. No co ja mogę zrobić? Ja nic nie mogę zrobić, no. Zero, gdzie jest zero? Dobra, miałem 3, mam nadzieję, że to wystarczy. I że umieściłem w dobrych miejscach.
Ajay's soldiers are coming. Go grab weapons from the crates.
Jest, dobrze. Czy jednak to działa? Czy jednak dobrze? Tak pół na pół rozłożyłem. O, banieczka weszła, fajnie.
They're attacking the holy statues.
Helikopter bez jaj. Trzeba się tutaj chyba rozwinąć troszkę. Chodź, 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 chodź. Gdzie mnie tutaj? Moja świątynia. Dobra, chociaż moi ludzie, bo świątynia to mam... Świątynię mam w dupie. Fuck! Zaraz wysadzą w piździe przecież moją tą. 15 sekund! Jest! Jadą kolejni, jadą kolejni, jadą kolejni!
They're destroying the icons!
Gdzie niszczą? Jeszcze nic nie niszczą. Spokojnie, spokojnie. Idę.
They're attacking the monks!
Idę. Jezu, 70 sekund tam. Biegać, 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 biegać. Jak on się tutaj znalazł w ogóle? Obroniłem. Mówiłem, obroniłem. Zajebiście poszło. A teraz Sabal, klękaj i do miecza.
You saved us. You are your father's son, Ajay. Thank you, Ajay. Thank you.
Chociaż nie, Sabal pewnie uzna, że to dzieło bóstw, że ja tutaj w ogóle byłem. Idiota skończony.
Dostawa potężnych broni, a zaraz sobie nawet zobaczymy.
Amita, the monastery is safe.
Namaste.
Maybe now Sabal will see the importance of good intel. If you hadn't secured that map, we never would have stopped this in time. Good work, Ajay.
Dokładnie. W takim razie zobaczmy. Longinus. I Yogi i Ray i Rich i ktoś tam, nieważne. Mam dwie T. To weźmy, poczekajmy, jak będę mieć tutaj trzy. Eagle! Znowu Eagle! G. No ładnie poszło, tak. Jeszcze to sobie mogę przy okazji wziąć.
Radio Free Kyrat, Rafi Rana here. Now, I hate flying, but I don't need to worry about that now because Pagan's got the only airport in the country on lockdown.
Teraz tylko pytanie. Właśnie, idziemy ten.
Excellent work.
Idziemy jeszcze do sklepu obczaić.
Flying in and out of the airport? Yes, we all have. But those planes aren't filled with people.
A ja nie jestem w tej...
They're filled with heroin. I'll say that one more time. An entire plane filled with heroin.
A, kurczę, nie mogę wycofać.
Now, I'm not a street guy, but a single gram of heroin costs anywhere between 100 US
O. To mówicie, że do której z tej strzelnicy? Nie mam pojęcia do której. Ale muszę iść do Szarpy właśnie.
dollars to 300 US dollars. That's 1 gram, Chotu. I'm not a math guy, but a plane full of heroin is some serious, serious moolah.
O Boż!
Say what you want about Pagan Min, but this guy has got to have some Tony Montana level cash coming in and out. I mean, this guy's got some Walter White business sense. I wonder if dictators have that whole one-up thing that neighbors have.
Zobaczmy, co masz do sprzedania. Pokaż, pokaż. Odblokowałem nową broń. Nową broń. Wojownik właśnie, zaraz sobie to zobaczymy, co to jest. Na razie uzupełnimy amunicję. A kupimy sobie tak. Kamizelkę, bo mam pewnie zjechaną. Nie. Miksturę leczniczą w dużej ilości. Dalej kupimy sobie... Co my sobie możemy kupić? To w sumie. Mamy kasę, możemy ten. Ulepszenie, nie, to nie. Poczekajcie. Ten wojownik, gdzie on jest? Właśnie, mam SWD. To jest ta właśnie snajperka. Ale wyjątkowe, o jest. Ale ile kasy? 320, ale nie, to mogę sobie sprzedać.
Tak, sport jakiś. Enter. Tego nie. To jak najbardziej. To też. To też. To też, to też, to też, to też. Też, to nie, nie. Ale to i tak, nie mam tyle kasy. No niestety.
I hope this helped you on your journey. If you need anything else, you know where to find me.
Także pomogę, ale później. A teraz nie wiem. A, do wolnej strażnicy, tak? Ale to są strasznie daleko, to nie. To ja z tym nie jadę dzisiaj tam. Nie, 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 nie ma głupich, nie ma głupich. Także no nic, w następnym odcinku sobie właśnie jeszcze dajcie znać raz, ponieważ ten odcinek nagrywam od razu po poprzednim, czy chcecie, żebym strażnicę od razu sam sobie wyzwolił, czy z wami. Jeżeli sam, no to następny odcinek tu będzie już na zielono wszystko, także będziemy mogli się teleportować i tym podobne, więc to by było na tyle dzisiaj. Dzięki wielkie za uwagę, zapraszam na kolejny odcinek, w którym misje sobie będziemy fabularne, poboczne robić, te ze Złotego Szlaku i tym podobne.
Than this saw before.
No i pamiętajcie o reflinku, o łapce do góry, o komentarzu, subskrypcji. Do zobaczenia.